First name basis with General Cross. So when they take over, oh boy, oh boy, the sky's the limit! And all thanks to my extremely accomplished negotiation skills.
Kończ już gadać.
I guess I'm just the best at everything I do, and you're just a stupid little loosum puppet. Well then, goodbye, loosum puppet. Goodbye!
38 HP skończyłem. O kurde. Dobra, zażyjemy sobie strzykawę na wszelki wielki. Nie wiadomo, co to teraz. Bosik, tak? No, nic wielkiego. Przesteru nie mam już. Uff, wow.
You read me?
Barely. You okay?
Yeah, I'm right under Wellspring. Got dumped through the elevator shaft into some kill pit. But the real news is Clegg is in bed with General Cross.
And we can't dally. I'm sending in a strike
Ups.
one way or the other. Over and out.
Przepraszam za taki szybki przeskok, po prostu już zbugował się przycisk shiftu. Dzień dobry. Nie wiem, co się tak mnie boisz, ale spoko. Do twojego szefa mam konflikt, a nie do ciebie. Datpad, spoko. Karabin, tu takie rzeczy. O. Co możemy wziąć induktor zdrowia z zajebioza. Się wszystko sprzyda. Wiem, że nie będziemy, za tym czymś nie będziemy chyba raczej mile przywitani, dlatego trzeba się spodziewać dobrego. No i mamy przester. A. Nie no, już mamy full HP.
Śmieci się mogą przydać, nie wiadomo, co może mi się przydać potem. Weźmiemy sobie granaty do łapy. Ajaj, nie sprawdziłem sobie terenu za tym. O. Oho, ho, skrzyneczka. Fery to bardzo dużo mi się sprzyda, bardzo dobrze. Chcę zobaczyć jedną rzecz, czy... Aha, spoko, dobra. Oho, ho, ho, ho. O, chemiczny się sprzeda. Zbierzemy, zbierzemy. Ups. Śmiglik.
Listen, I found a tank. A Predator. Authority issue.
That's the ticket. The Project Dagger Predator tank. If we get that up and running, we'll be good to go. Imagine it was under our feet this whole time.
Chyba w takich ciasnych przestrzeniach nie opłaca się śmiglika używać, tylko zwykłego granatu. Właśnie, bo wtedy ten śmiglik właśnie, no coś tak, takie wnioski ja wysnuję teraz. A zanim sobie tam dalej przejdziemy, to sobie zapiszemy gierkę tutaj, ja pięknie, Gwiazdopustkowie. Jakieś komponenty elektroniczne, tu takie bajery. Takie mele spowodowało wybuch. Wow, I awesome.
There's my ride up.
I BOOM! Przepraszam bardzo, że troszkę się tu mylę podczas tej gry. Musicie mi wybaczyć, dopiero tak oficjalnie w nią gram, dopiero teraz.
The strike team is in the tower, standing by. Shouldn't be long now.
Kto tu do mnie strzela? Ups. Bo masakra, ale mi się to podoba. Podoba mi się ta umiejka, naprawdę. Bierzemy wszystko, co się da.
The strike team is in the tower, standing by. Shouldn't be long now.
Hook me up to their channel so I know what's going on.
Yeah. Hold on. Go, go, go! Regroup! Formation! Lock and load. Breach! Clayton, drop the weapon! We're taking you down!
You're not taking anything, suckers! I'm Cliff Clayton! I always win!
He took off in his copter. Damn it! I should have done this job myself.
Where's he headed?
Likely to hide under his master's skirts. Well, at least we found the Predator. Dagger's looking real good. Head over to my office, and we'll talk.
Juhu! No ładnie, powiem szczerze, że te swoje ceny i uwagi. Dobra, mamy iść do tej pani burmi.
What have you got?
So, I drove that scumbag out of town. Now we can focus on Project Dagger.
Yeah, for now. But he's gonna stick his ugly dome up again if we don't deal with him permanently.
There's gotta be something of value on the data you pulled from Clegg's computer.
I'm on it. Decrypting the data as we speak. We got a team down in Cleggy's creepy dungeon retrieving the Predator tank and the other tech as well.
Great. Let me know when you have the Predator up and running.
Will do. Now, with Clegg out of the way and the tank secured, we could benefit from your help on some projects around here. And I have a feeling that you could too.
Projekty lasu skupiają się głównie na inżynierii. Zostały odblokowane. Pamiętaj, że... Aha, no tak, to wszystko jasne. Przejmij i kontroluj. Co, możemy takie bajery. O, namierzanie tym. O! O kurde, to tym śmiglikiem to się przyda. To bardzo będzie fajnie. O.
No dobra, zróbmy tak, że ulepszymy. I to bym sobie jeszcze ulepszył. I na chwilę obecną zostawimy sobie, bo tu jak patrzyłem na projektach, jest właśnie ten pas na infuzję i to właśnie mi się przyda. Na chwilę obecną. No dobra, mamy ulepszenia, jesteśmy tutaj. Szybki sejwik, zawsze, zawsze na propsie. Okej. No i myślę, że sobie się udawać właśnie w tym momencie w kontrolę lotów. Tutaj właśnie do trzeciego sojusznika, jakim nie wiem kto to jest, jakiś doktorek czy coś, nie wiem. Ruszamy, ruszamy. Może pewnie chyba zahaczymy nawet o ten konwój. Zobaczymy. No, zostawmy sobie tutaj waypointa, co i jak. Juhu, biegniemy. Handlarze informacją sprzedają cenne dane miejsca na pustkach, które mogą ci sprzedać skrzynię Arks. O.
Curious? I can help.
O.
Hello, friend. I am so excited to see you. I'm Fleur, and my business is to know everything about everything.
Skrzynki arki.
So you deal in information? About everything. Satisfaction guaranteed.
Spoko, to może się przydać. Ten konwój ucieka mi w tym kierunku. Mam szansę go złapać, jeśli wyjątkowo szybko tam się do niego dostanę.
Ranger Walker, things are bad out there, and you can really make a difference. Get working on my operations, and I'll make sure you benefit from the projects I donate.
Jak tu skręcam. Zobaczymy, co z tych konwojów nam przyjdzie i wtedy będziemy działać dalej.
Reached.
Nie dość, że Feniksem świetnie się jeździ, jest on również śmiercionośny. Naciśnij LBA, aby strzelać. Przy użyciu Q przełączaj między... Aha, niektóre pojazdy posiadają tarcze energetyczne odporne na działanie zwykłej broni. Ulepsz Feniksowe eksplozję, aby sobie po...
Weapon overheated. Energy shields detected. Try alternative weapon. Ow! Walker! I'm too hot! It's going something real special to penetrate those energy shields. Energy shields detected. Try alternative
Here's one of them bandit dens again.
percent integrity.
Lily, I'm in the Swampies. Now where do I find this Dr. Kvasir?
Your guess is as good as mine. You should head to Swamp City with Glee. Poke around.
Gotcha. Heading there now. Another authority sentry.
Nie, no nie ma co tego, kurde, walczyć. Chociaż w sumie dzięki temu dostałem się tutaj, na te bagna i jestem naprawdę bardzo szczęśliwy, że coś takiego mogłem. Tak, tylko pytanie...
Weapon overheated.
O, na Orbital Strike!
And they're wide open. Take the shot.
No nie orbital! No zaraz mi auto się rozpieprzy.
30% integrity.
O ho, ho, ho.
Sorry, but this girl needs some shut-eye. Systems regenerating. Partial integrity restored. Systems regenerating. 50% integrity. Partial integrity restored.
Okej. Za szybko chciałem kontynuować pościg. No mam nadzieję, że jeszcze go doścignę.